Siemanko wam wszystkim, z tej strony witam was Nikoru w nowym mini projekcie zwanym Machinarium. Jest to projekt stworzony przez czeskie studio, tak, naszych sąsiadów Pepiczków, studio Amanita Design. To jest właśnie studio odpowiedzialne za tą grę, a znacie pewnie to studio z takich dzieł jak Samorost, Samorost dwa, czy też chociażby ich najnowsze dzieło z dwa tysiące dwunastego roku zwane Botanicula. Teraz w tym roku, z tego co słyszałem, ma wyjść trzecia część już właśnie serii Samorost, która nawet zdobyła jakiś, jakąś nagrodę w kategorii najlepszych gier przeglądarkowych, o ile się nie mylę, a to możecie sobie już poczytać. Zdecydowałem się tutaj na taki mini projekt, żeby wam umilić czas, ponieważ no niestety oczekiwanie na nowe części Harvest Moona no niestety będzie trochę przedłużone, ponieważ jak pamiętam dobrze skończyliśmy, skończyliśmy projekt na sto szóstym parcie gdzieś koło dnia ósmego zimy roku drugiego. Ale niestety Fraps się wygłupił, wyciął mi kompletnie cztery dni nagrania, czyli dwa party i mimo tego, że próbowaliście mnie przekonać do tego, żebym kontynuował, żebym pominął te cztery dni, ja jednak zdecydowałem się na przejście gry od nowa do tego momentu, żeby nie pominąć ani jednego dnia. Dlaczego? Ponieważ jestem typem osoby, która jak coś robi, to robi to porządnie od początku do końca. Nawet jeżeli dni te nie były zbyt istotne w fabule, jeżeli nie były zbyt istotne w rozgrywce, to wolę po prostu no, omówić je, no, przejść do nich i pokazać, co się wtedy działo. Um, wiem, możecie narzekać, że to jest e, strata mojego czasu, ponieważ muszę znowu przejść od nowa grę i wszystko zrobić na nowo, jak i również strata waszego czasu, bo czekacie z niecierpliwością pewnie na Harvest Moona, chociaż no, zauważyłem, że ostatnio no, coraz więcej ludzi zaczyna opuszczać mój kanał. No cóż, no tak też bywa. Podejrzewam, że to jest kwestia tego, że trochę się wściekłem z tytułu tego konkursu. Nerwy mnie poniosły.
Za co was przepraszam, ale tak czasami bywa. Bo zależało mi na tym, żeby zrobić coś dla was, żebyście też mogli wziąć aktywny udział. Nie wyszło mi, trudno. W przyszłości będę robił, starał się zrobić lepsze pomysły. Ale mniejsza z tym, nie zaczynajmy smętnie nowego roku. Przejdźmy do gry. O czym jest Machinarium? Machinarium, jak sama nazwa wskazuje, jest to gra, która opiera się na świecie robotów, świecie metalu, gdzie no, świat nie jest zbyt kolorowy, nie jest też jakiś upiększony specjalnie. No jest raczej po prostu taki technologiczny, tak to można ująć. No i jesteśmy sobie takim małym robocikiem, który coś robi, do czegoś zmierza, ale nie wiemy do czego. Bardzo podobna sytuacja jak w Limbo. Nie mamy określonej fabuły z góry. Wraz z rozwojem gry domyślamy się tylko, co się dzieje i co się wydarzy i co mamy zrobić. Więc nie będę wam zdradzał, co się będzie działo. Przejdziemy tylko do samej gry, żebyście też mogli zasmakować troszkę tego, co się będzie działo. Więc przejdźmy do gry. Jak widzicie, gra jest w polskiej wersji językowej. Już na samym początku wita nas może nie jakiś powalająco piękny, ale na pewno interesujący widok. Mamy tutaj wielki zamek z wieloma rurami, oknami, światełkami i tym podobne. Tutaj sobie latają jakieś robociki. O, proszę bardzo, nawet je dla Was uruchomię. Mamy bardzo długą ścieżkę w ogóle, no pustkowia, można by to tak ująć. I w ten właśnie sposób zaczyna się nasza gra. Ponieważ jak widzicie, tutaj wylatuje taka wielka kopa. Chociaż nie wiem nawet, co to jest. To później widać taki zarys jakiegoś nosa, tu jakieś tułowie. Ja bym to nazwał muchą, tak szczerze powiedziawszy, ale no mucha nie pasuje, bo nie ma skrzydeł. No i tutaj wywala sobie jakieś graty. Powiem wam szczerze, że tak jak to pierwszy raz widziałem, to myślałem, że to jest taki coś a la kontener, wiecie, na śmieci, tak jak te nasze śmieciary, wiecie. No ale dobra, kliknij tutaj. No i klikamy. I tutaj co? To jest ciało naszego głównego bohatera. Haha, a tu mamy jego głowę. No, montujemy się. Możesz klikać i używać przedmiotów, które są w zasięgu robota. No super. I tutaj patrzcie. To jest bajer. Możemy się regulować. Yippee, jestem wysoki, jestem niski, jestem wysoki, jestem niski, jestem wysoki. No i weźmiemy sobie tą zabawkę. Bo nigdy nie wiemy, na co się nam coś przyda. Możesz zbierać przedmioty, żeby użyć ich później. To jest twój inwentarz.
I tutaj, jak widzicie, mamy takie dwie rzeczy. No tu oczywiście mamy menu, jak widać. I tu mamy takie dwie rzeczy. Pierwsza to jest chmurka z żarówką. Jak widzicie, tutaj nawet mówi gra, że do każdego poziomu jest podpowiedź. A druga rzecz, no gro, wytłumacz nam, czym jest drugą rzecz. To jest księga z rozwiązaniami. Dostępne jest tylko rozwiązanie aktualnego poziomu. Używaj jej tylko wtedy, gdy naprawdę nie wiesz, co zrobić. Dlaczego o tym mówią, że mamy używać tylko wtedy, kiedy nie wiemy, co zrobić? Ponieważ to jest tak naprawdę swoistego rodzaju solucja. Ale to wam zaraz pokażę. O, tutaj mówi robocik, że chce nóżkę i rączkę. A, ro-, a robak mówi, że chce zabawkę. Po co ten robal ze szczękami a la kleszcz chce zabawkę, która wygląda jak niedorobiona wersja myszki Miki? No nie wiem. No ale proszę bardzo, damy mu. No i dał nam nóżkę. Jupi-kajej! I teraz zobaczymy, pokażę wam, ponieważ no to jest taki tutorial, tutaj zbyt wielkiej filozofii nie ma. Pokażę wam, na czym, jaka jest różnica pomiędzy jednym a drugim. Tutaj mamy podpowiedź. Podpowiedź charakteryzuje się tym, że pokazuje, co powinniśmy zrobić, co powinniśmy odnaleźć, ale nie mówi nam jak. Czyli mówi, że rączka jest najprawdopodobniej gdzieś tutaj w wodzie, ale nie mówi nam, jak mamy ją osiągnąć. A teraz pokażę wam księgę. I księga jest o tyle zabawna, że żeby ją otworzyć, musimy przejść taką minigierkę. Jesteśmy kluczem. Możemy obsługiwać się tego klucza w dwa sposoby. Po, poprzez klawisze góra-dół na klawiaturze, bądź też za pomocą myszki. A, znaczy się myszki i klikając na te oto przyciski. A, I dopiero jak przejdziemy tą minigierkę, wtedy nam się otwiera księga. Jest ona o tyle zabawna, że jest w takiej formie mini komiksu. Komiksu, który nam przedstawia dokładnie, co powinniśmy zrobić, co się stanie, jak to wszystko wygląda i tak dalej i tak dalej. No, tu już było tłocznie. Bałem się, że, nie otwo- że, że się skuję i będę musiał przejść na nowo, żeby wam to wszystko pokazać. E, pokazuję wam tą księgę właśnie teraz, z tego względu, że no chciałbym, żebyście też zobaczyli no, każdy, każdy zakątek tej gry. A że tutaj no, praktycznie wszystko jest oczywiste, no to lepiej ją użyć tutaj. O, widzicie, księga się otwiera. Lepiej użyć ją tutaj, niż w momentach, które no, są, wymagają rzeczywiście myślenia. No i, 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 i tak. No zresztą co ja się tłumaczę, kurna. Tu w ogóle macie jakąś historyjkę <laughs> zapisaną jakimś językiem robocim, nie wiem, jakimś enkryptem. Tu chyba jest wyjaśnienie, co to był za robalek, co to chciał od nas zabawkę i z czego on się składa i jak funkcjonuje. A to jest z kolei nasz główny bohater, nasz robocik, z czego on jest złożony, jak, jak tam funkcjonuje, to jakaś część i tak dalej. I patrzcie, tu mamy właśnie ten komiks, o którym mówiłem, czyli Krok po kroku, co trzeba zrobić, żeby przejść aktualny poziom. I tutaj patrzcie, kliknęliśmy wannę, wywaliliśmy ciało, później zamontowaliśmy głowę, wzięliśmy zabawkę, daliśmy zabawkę robocikowi, robocik dał nam nóżkę, no i nóżkę sobie zamontowaliśmy i na tym skończyliśmy. I tutaj jest dalej wytłumaczone, co trzeba zrobić. I to właśnie, co tutaj jest pokazane, zrobimy. Czyli weźmiemy magnes. <laughs> Oczywiście robocik jest bardzo przekomiczny i wszystko sobie wrzuca do bebechów. A więc tak, ja to bym niestrawności chyba dostał. Czasem istnieje możliwość połączenia dwóch przedmiotów z inwentarza i to właśnie zrobimy. Połączyliśmy nitkę z magnesem i powstała nam takiego swoistego rodzaju wędka. Wędka bez przynęty. Hmm, ciekawe. Um, robocik jest żartobliwy, więc nie sposób go nie lubić. E, powiem wam szczerze, że jak przechodziłem tą grę z księgi, korzystałem jedynie jeden, jedyny raz. I żeby było śmieszniej, mimo iż skorzystałem z księgi, i tak nie zrozumiałem, co mam zrobić, więc prawda jest taka, że i tak musiałem odkryć sam, co trzeba zrobić. Um, no i co? I złowiliśmy sobie rączkę. O Jezu, jak ta gra spowolniła. Tak, przepraszam, jeżeli w pewnych momentach gra się może dziwnie zachowywać, ponieważ ją nagrywam z pulpitu, ponieważ to jest gra dwa D, więc Fraps mi jej nie wykrywa, więc nagrywam ją z pulpitu. Nie wiem, jaka będzie jakość, nie wiem, jak będzie to wyglądało z dźwiękiem, ale postaram się, żeby było jak najlepiej i postaram się nawet wymęczyć mój komputer na tyle, żeby wyciąć czarne sektory wokół gry, bo nagrywam ją w okienku, więc postaram się wyciąć jakoś po prostu te sektory, żeby było widać tylko screen z gry. I na tym właśnie kończymy naszą część. Czekam na wasze wypowiedzi, jak wam się podoba ta seria, czy chcecie, żebym ją kontynuował. Drakej, na twój komentarz szczególnie czekam, bo chciałeś właśnie zobaczyć Machinarium, bo ci się ta gra podobała, chciałeś zobaczyć ją z moim komentarzem, więc czekam szczególnie na komentarz od ciebie. Ja w każdym razie dziękuję wam za poświęcony czas, dziękuję za to, że jesteście ze mną, że oglądacie moje materiały. Piszcie, komentujcie, subskrybujcie. Żółty magiczny guziczek? Nie, nie, nie jesteśmy J J Joker. Kliknijcie po prostu przycisk subskrybuj, jeżeli wam się podoba to, co robię. Jeżeli nie, podzielcie się opinią, a ja postaram się do tego zastosować, przyjąć to do serca i zrobić coś, żeby było jeszcze bardziej ciekawie. Ja w każdym razie na dzisiaj dziękuję wam bardzo. Trzymajcie się ciepło. Pa, pa.